Cześć, z tej strony Mieszko Służewski, możesz mówić na mnie Manfredi, zapraszam na Brodate Dźwięki. Dzisiaj przedstawię Ci pięć zagrywek akordowych na harmonijce ustnej. Będzie to w pewnym sensie nawiązanie do serii Harmonijka luźnym okiem, gdzie ostatnio robiliśmy zagrywki rytmiczne. Pokazywałem, jak grać akordowo na harmonijce. No i w komentarzach prosiliście o więcej takich materiałów, więc przygotowałem specjalnie dla Ciebie ten oto materiał. Zagrywka pierwsza będzie to rozbudowanie znanego i lubianego przez wszystkich pociągu. Pociąg, dla przypomnienia, w takiej podstawowej wersji brzmi w ten sposób. Czyli mamy dwa wdechy, dwa wydechy i możemy tutaj artykulować takatuku. Żeby sobie ten pociąg rozbudować, co jakiś czas możemy nasze takatuku zamienić na ta takatuku. W sensie ta taka jest na wdechu i tuku na wydechu. I brzmi to w ten sposób. Jest to taka pewna wariacja na temat pociągu, ale przedstawiam ją dlatego, że to ta takatuku będziemy wykorzystywać też w innych zagrywkach. Zagrywka druga jest to zagrywka, którą zagrałem podczas intro. Wprawdzie grałem na harmonijce low C, teraz gram na zwykłej harmonijce C. Podobnie jak przy pociągu, gramy tutaj na dwóch akordach, na akordzie G-dur, czyli pierwsze cztery kanały na wdechu, i na akordzie C-dur, czyli pierwsze cztery kanały na wydechu. Dodatkowo tutaj będziemy grali taką frazę melodyczną, pierwszy na wdechu, drugi na wydechu. I brzmi to w ten sposób, czyli mamy tak, tata na wdechu, tu, tu, ta. Mamy tata na wdechu, tu, tu na wydechu, ta na wdechu, czyli takie. I gramy pierwszy na wdechu, drugi na wydechu. W drugiej części tej zagrywki mamy ta, taka, tu, tu, ta i również pierwszy na wdechu, drugi na wydechu, tylko ten drugi na wydechu gramy dwa razy, czyli coś takiego.
Ok, trzecia zagrywka jest to zagrywka bardzo zbliżona do tego, co możesz usłyszeć w utworze Mona. Jeśli chcesz, to daj znać w komentarzu, to mogę rozpracować ten utwór i go przygotować w serii jak zagrać. A zagrywka ta brzmi w ten sposób. I mamy tutaj taki rytm. Ta, tu, ta, tu, ta, ta, tu, ta. I cała zagrywka tak naprawdę bazuje na tym rytmie. Trochę możemy ten rytm potem rozbudować, zrobić na przykład, czyli mamy ta, tu, ta, tu, ta, ta, tu, ta, tu, tu. Czyli na końcu mamy dwa wydechy jeszcze. I za drugim razem dodałem to nasze takatuku, czyli ta, tu, ta, tu, ta, ta, tu, ta. I tak brzmi ta zagrywka. Ona bardzo fajnie brzmi na niskich harmonijkach i można ją też przeplatać z graniem melodycznym po pentatonice durowej. Wtedy możemy zrobić coś w tym stylu. No i tak się możemy bawić. Bardzo fajna zagrywka, polecam opanować. Kolejna zagrywka, zagrywka czwarta, będzie to zagrywka reggae, która już się pojawiła w serii Harmonijka luźnym okiem, ale tutaj też ją przedstawię, jeśli nie widziałeś tamtego odcinka. I ta zagrywka będzie bazowała już na innych akordach, bo będzie bazowała na akordzie d-moll, czyli czwarty, piąty, szósty kanał na wdechu i na akordzie C-dur, ale w tym środkowym rejestrze, czyli czwarty, piąty i szósty na wydechu. Do tego pojawią się dwa pojedyncze dźwięki, pierwszy na wdechu i pierwszy na wydechu. A rytm wygląda w ten sposób.
I tak możemy sobie grać w kółko. Czyli mamy tak, pierwszy na wdechu i trzeci, czwarty, piąty na wdechu jako akord. Na zasadzie tom, ta, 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 ta. I potem to samo, ale na wydechu. Czyli pierwszy na wydechu i czwarty, piąty, szósty na wydechu. Za drugim razem, jak gram ten akord na wdechu, czwarty, piąty, szósty, to robię czasami zamiast tata, robię ta-ta-ta. Takie ta-ta-ta. I tak samo na wydechu. I możemy też taką charakterystyczną dla reggae triolę dorzucić na końcu, na tym akordzie C na wydechu, czyli czwarty, piąty, szósty i robimy ta, ta, ta. Taka triola ćwierćnutowa, bardzo charakterystyczny rytm dla reggae. I ostatnia zagrywka, piąta, również będzie bazowała na tych dwóch akordach, czyli d-moll i C-dur, czyli gramy czwarty, piąty, szósty na wdechu i na wydechu. No i mamy najpierw rytm na wdechu, potem dokładamy wydech, czyli gramy coś takiego. I to jest nic innego jak taki rytm ta, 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 ta. Tylko jak wymawiamy to bez harmoniki, wszystko wymawiamy na wydechu, to bardzo szybko zaczyna brakować nam powietrza na harmonijce. Pierwszą część gramy na wdechu, drugą na wydechu, więc tutaj możemy grać w kółko bez zapowietrzania się. Czyli mamy coś takiego. Czyli jak ktoś chce, to może sobie to przenieść na dół i zagrać tone blockingiem na oktawie pierwszy, czwarty. Moim zdaniem to brzmi dobrze i tutaj, i tutaj. Fajnie to brzmi, jak na przykład jedna harmonika gra oktawę w dole, druga gra tylko ten rytm. Można się tutaj bawić na niezliczoną liczbę sposobów. Tę zagrywkę, zresztą wszystkie te zagrywki możemy przeplatać, grając różne melodie. Te dwie ostatnie zagrywki można przeplatać melodiami w trzeciej pozycji, grając po pentatonice molowej, czyli przykładowo ta ostatnia zagrywka plus jakieś melodie.
No i tak możemy się bawić, do czego gorąco Cię zachęcam. Tyle w tej lekcji. Jak Ci się podobały te zagrywki, to sprawdź link poniżej. Tam znajdziesz dwadzieścia pięć innych zagrywek, już bardziej melodycznych. I mam nadzieję do zobaczenia w następnym odcinku. A żebyś go nie przegapił, koniecznie kliknij przycisk subskrypcji. Trzymaj się, cześć, harmonijki w dłoń!